Edek, może byśmy coś się tak napili.
Daj spokój. Przecież wiesz, że jutro walczę na arenie. Jak przegram, będziesz mógł chlać nad moim grobem.
Edek.
Waldemar, chyba wyraźnie powiedziałem, że nie mogę.
No weź.
Ech, przekonałeś mnie.
Piwa daj, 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 piwa lej, piwa lej, hej. Piwo, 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 piwa, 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 dajcie piwo, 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 piwa, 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 dajcie, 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 piwa, dajcie, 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 piwa, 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 dajcie, dajcie. Piwa, piwa daj, piwa daj, piwa daj, piwa daj, piwo lejcie strumieniami dzisiaj nasz nami. Piwo lej, piwo lej, piwo lej, piwo lej, piwo lej, piwo lej.
Ja już więcej nie mogę.
Edek, żyjesz?
Co? A, chyba nie.
Jak tak na ciebie patrzę, to mam ochotę wysłać SMS o treści pomagam.
Przezabawny suchar. Która godzina?
Dochodzi południe.
Która?
Witaj, spóźnialski. Może przed walką opowiesz mi o swoim wypadku?
Jakim znowu wypadku?
Chyba nie powiesz mi, że urodziłeś się z taką mordą. <laughs>
Zaczynajcie!
Nie! Mistrzu, daruj mu życie.
Tak? A co z tego będę miał?
Zapłacę należne. Tylko daj mi parę dni.
Zgoda, ale jeżeli nie zobaczę 1000 sztuk złota w ciągu 3 dni, moi wojownicy sprawdzą na was ostrość swoich mieczy.
Ile? 1000 sztuk złota? Skąd ja tyle wezmę?
Obchodzi mnie to tyle, co wybory samorządowe w Zimbabwe. A teraz weź te zwłoki i złaź mi z oczu.
Ech, co się stało? Wygrałem?
Tak, idioto. Wygrałeś nagrodę pocieszenia. Zabłysłeś jak chrząstka w salcesonie. Jak można iść na arenę, będąc skacowanym?
Ty sam, przepity cepie, namówiłeś mnie na picie w przeddzień walki. Ale mnie dynka napieprza. Ach, ambrozja. Ty, skoro dostałem niezłe baty, to jakim cudem ja żyję?
Bo wiesz, obiecałem mistrzowi areny za ciebie pewną sumkę.
Ile?
1000 sztuk złota.
Skąd ty chcesz dorwać tyle szmalu? Już wolę się prędzej utopić, niż spotkać jego goryli.
Może jeszcze nie jesteśmy w dupie. Znam paru ziomków. Może nam pomogą. Ogarnij się i ruszamy w drogę. To tutaj. Tylko nie zdziw się, jeśli będzie się dziwnie zachowywał.
Nie, zaczekaj. To się robi tak.
Kogo znów diabli niosą? Powaliło cię?
Niezły tu u ciebie syf zaćpańcu. Nie wiesz, skąd dorwać trochę szmalu?
Ech, może wiem, może nie wiem. Ale po co przyszliście do mnie z tym pingwinem?
To nie pingwin, to mój kumpel Edek.
Nie chodzi mi o tego fiuta koło ciebie, tylko o pingwina.
Wiesz, przestań palić te jointy. Widzę, że nic od ciebie dziś nie wyciągniemy. Przyjdź w nocy do naszej kryjówki koło rzeki.
Zobaczę.
Po co nam pomoc tego ćpuna? Jakoś jego morda nie kojarzy mi się ze szmalem.
Żebyś się nie zdziwił. Chodźmy teraz w góry do kolejnego ziomka. To Tadek. Lepiej go nie wkurzaj, coś tam wie o posługiwaniu się mieczem.
Witajcie, koledzy. Więc ile mam pożyczyć? <laughs>
Co pożyczyć?
Przecież nigdy do mnie nie przychodzisz bezinteresownie.
Tym razem się mylisz. Potrzebujemy dorwać grubszego szmalu. Od tego zależy życie moje i mojego kumpla Edka.
Na mnie nie liczcie. Sam jestem spłukany.
Przyjdź w nocy do naszej kryjówki koło rzeki. Tam obgadamy sprawę.
Postaram się przybyć.
Chodź, pokażę ci naszą kryjówkę. To tutaj. W nocy odbędziemy burzę mózgów. Może skądś da się natrzepać grubszą forsę. A więc mówię prosto z mostu. Potrzebna nam kasa, by ocalić dupę moją i Edka.
Ech, może ja pierwszy coś powiem. Tak sobie myślałem, myślałem.
<laughs> Co ty nie powiesz? Nie myśl tyle, bo się spocisz.
Zamknij się. I tak doszłem do tego wniosku, że jedyną szansą na zdobycie grubego szmalu jest skok.
Ale co można tutaj napaść?
Nie głupio byłoby obrobić dupę Gomezowi.
To byłoby coś! Ale najpierw trzeba obeznać się z terenem i w ogóle. Zaćpaniec, może ty byś poszedł?
<laughs> Nie chce mi się.
Jak zwykle nie robię, tylko byś spał albo palił jointy.
Po prostu jestem energooszczędny.
Ja pójdę. Przekupię strażnika i wejdę do obozu na zwiady. Spotkamy się tu jutro po południu.
Czego tutaj chcesz? Ochlej mordo.
Mogę na chwilkę wejść do obozu? Chcę kupić parę rzeczy.
A co ja z tego będę miał?
20 sztuk złota.
Za tyle mogę ci pozwolić najwyżej na 10 minut. A teraz zmykaj.
Wy popaprańce! Znów nic upolowaliście! Jak jutro też nic nie przeniesiecie, wyleję was na zbity pysk! Mówiłem wam, żebyście nie chodzili do lasu obok kanionu Trolla! Idźcie lepiej do lasu między naszym obozem a starą kopalnią. Tam na pewno coś upolujecie.
Za 5 minut zmiana warty. Następna jak co dzień o 22.
Już wiem wszystko co i jak. Najpierw będą nam potrzebne stroje cieni, żeby przedostać się do obozu bez łapówki. Chyba wiem, jak je zdobyć. Na dziedziniec można się dostać o 22 podczas zmiany warty. A, i najważniejsza rzecz. Klucz do magazynu ma nadworny kupiec Gomeza, a więc lepiej dziś się kimnąć, a jutro zacząć realizować plan.